Fascynujące panele dyskusyjne, inspirujące warsztaty z niepowtarzalnymi ekspertami. To wszystko oferuje Akcja Inspiracja, która zawitała właśnie do stolicy naszego kraju, Warszawy. Bądźcie z nami i zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy.
Warto wspierać takie inicjatywy jak Akcja Inspiracja. No, przede wszystkim dlatego, żeby się dzielić wiedzą. Tak? No, moje pokolenie pięćdziesięciolatków, ale czterdziestolatków również posiada na tyle duże doświadczenie i wychowywało się w tak różnych realiach, że to jest wiedza unikatowa, którą posiadamy i po to, żeby wam, młodym ludziom, ułatwić wejście na rynek pracy.
Panele, goście, mnóstwo rówieśników, którzy podzielają moje pasje.
Osoby, które chcą zmieniać świat, robić wielkie rzeczy. No i tak jak ja mam takie motto życiowe, że świat chcę zostawić trochę lepszym niż go zastałem, tak myślę, że tutaj współuczestnicy mają podobne myśli, podobne dążenia.
Druga sprawa to jest spotkania z takimi jak ja, którzy już swoje przeszli, swoje wiedzą i jeszcze do tego potrafią się tą wiedzą podzielić, co pozwala zaoszczędzić takim ludziom, pozwala im po prostu zaoszczędzić czas, rozczarowań i przykrości i skrócić ten swój dystans, który dzieli ich od sukcesu.
Ja jak byłem w liceum, czy ja jak byłem na studiach, to brakowało mi takich wydarzeń jak Akcja Inspiracja, gdzie mogłem usłyszeć od ludzi starszych ode mnie wiekiem, mających większe doświadczenie, zostać zainspirowanym, ale też dostać pomysły na dalszą drogę.
Mogą skorzystać z doświadczenia innych ludzi, mogą zadać pytania, które ich nurtują a propos różnych zawodów, różnych ścieżek kariery oraz po prostu otworzyć sobie głowę na różne możliwości.
Wiele młodych osób ocenia mnie czy moich kolegów jako kogoś niedostępnego, jako kogoś, kto być może po prostu urodził się już y, namaszczony na to stanowisko. Nie, ja byłem również takim samym studentem i faktycznie rozwijałem dalej swoje kompetencje, umiejętności, doktorat równolegle. Cały czas byłem aktywny i pokazałem właśnie to, że jesteście tacy sami jak ja kiedyś, a być może nawet jesteście lepsi.
Dzisiaj młodzi ludzie wiedzą dużo więcej niż dziesięć lat temu wiedzieli ludzie w ich wieku, więc to jest ten moment, w którym powinni się już włączać w myślenie i formowanie świata w przyszłości.
Mi się wydaje, że przede wszystkim powinni dążyć do dialogu, do tego, żeby za wszelką cenę, jeśli to tylko jest możliwe, do ostatniej szansy starać się porozumieć, żeby być w pewnych sprawach zdolnym wyjść ponad własny interes.
Nie znam takiej drugiej inicjatywy w Polsce, więc bardzo sobie cenię, że młodzi ludzie robią coś dla innych młodych ludzi i to jest mega ważne, to jest mega cenne.
Jest to doświadczenie, które wierzę w to, że wniesie dużo do mojego życia, do mojego zawodowego życia. Staram się wyciągnąć jak najwięcej.
Akcja Inspiracja dała mi dzisiaj tyle mocy, tyle energii i przede wszystkim takiej wizji na przyszłość, że wychodząc z wydarzenia mam notatnik pełen zapisek i będę działać.